Wykorzystaj baniak po wodzie, aby zaoszczędzić miejsce w lodówce. W kilku prostych krokach stworzysz więcej miejsca na swoje ulubione jedzenie. Uszykuj sobie pusty baniak. Przetnij go na cztery części. Potrzebujemy dwa paski i dół baniaka. Górną część z nakrętką, która zostanie, możesz wyrzucić lub zostawić do osłony przekąsek na stole czy tarasie przed owadami. Następnie przygotuj trzy talerze, na które położysz swoje produkty. Ja akurat na pierwszy talerz ułożyłam jabłka. Teraz kładziesz jeden pasek baniaka na talerz z jabłkami. Wszystkie owoce muszą być w środku. Następnie ułóż kolejny talerz. W moim przypadku były na nim pokrojone pomarańcze. Znowu połóż dookoła pasek z baniaka. Czas na ostatni i najwyższy poziom. Przełożyłam ciasto na talerz i ułożyłam go na poprzednim piętrze. Jedyne, co zostało, to przykryć talerz z ciastem dołem baniaka. Bez obaw nasze pudełko możemy schować do lodówki. Spójrz, bez problemu je tam zmieścimy, gdzie włożenie trzech talerzy obok siebie było niewykonalne. Dodatkowo produkty są zabezpieczone przed nieproszonymi insektami, jeśli jakieś dostałyby się do lodówki.